Witam, witam w kolejnym odcinku kariery Aston Villa, która miała przerwę świąteczno-noworoczną. W ostatnim odcinku graliśmy kilka meczy w lidze i wygraliśmy ostatni mecz, co bardzo cieszy. Miejmy nadzieję, że będzie jak najlepiej z Southampton 2-1 na wyjeździe. Jesteśmy 18, ale miejmy nadzieję, że to się niedługo... Więc przejdźmy dalej do symulacji. Czy nas zaskoczy coś? Oczywiście na wstępie zostawcie łapkę w górę, jeśli doceniacie moją pracę, jeśli chcecie więcej filmików, wam się podobają. Subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić, oczywiście. Zawsze może tak się zdarzyć. Ale nie najlepiej początek sezonu. A pokażemy. Rui Diaz zawodnikiem miesiąca. No ciekawe, raczej nikt się tego nie spodziewał, takiego kierunku w ogóle, że do Chelsea trafi ten zawodnik. Do jakiej Chelsea? Do Leicester oczywiście. I że zostanie zawodnikiem miesiąca, no. Dużo powołań, ale niestety, no nie. Miejmy nadzieję, że uda nam się też grać. Symulujemy oczywiście. Jesteśmy przez przypadek weszłem w symulację tą długą, która trwa, dlatego nie chciałem zanurzać i od razu wziąłem, to pominąłem. I 1-0 Lukebakio strzela bramkę i wygramy ze Spurs. Jestem zaskoczony. A Spurs chyba też sobie dobrze nie radzi w lidze. Muszę zobaczyć. Wychodzimy ze strefy spadkowej. To by się pomyślał. Spurs jest czwarte, więc zaskoczenie na pewno ogromne. Miejmy nadzieję, że to przebudzi. Nadal masz miejsce w składzie. Jesteś zmiennikiem, wchodzisz od czasu do czasu, więc powinieneś się cieszyć. Szybka symulacja. Manchester United wygrywa. Coraz bardziej kreuje nam się sytuacja. Heaton. Oferta za Heatona. W sumie on jest naszym rezerwowym bramkarzem i na razie nie zamierzam go sprzedawać. Może w letnim już pod koniec, na koniec, na początek nowego sezonu, by odmłodzić zespół też, bo pewnie będzie chciał odejść, bo mało gra. Symulujemy dalej. Miesiąc. No znowu za Heatona, ale jest teraz od Leeds. Nie, na razie go nie sprzedajemy. Jest zmiennikiem dla naszego bramkarza, jakby coś się stało.
Wszyscy są wypoczęci. Widać formę, oprócz Douglasa Luiza. Przerwa reprezentacyjna. To można odpocząć, przygotować się do kolejnych meczów i zobaczyć. O, już otoczka Premier League się zrobiła. Już coraz bliżej do meczu. Oczywiście, jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę i suba. Tak, Grealish. Okej. A przed tym meczem dam jeszcze Traore zagrać, żeby nas nie chciał odejść, dlatego, bo za mało gra. To Weł jest w formie, ale no dobra, weźmiemy go. Traore wejdzie. No i szybka symulacja meczu. I wygrywa. Co się dzieje? Jakim cudem? Zmniejszyłem poziom gry o 1, nie wiem czy mówiłem. Z zawodowca na nowicjusz. Bo też kilka osób pisało. Ale nagle wygrywamy kolejny mecz. Chociaż to jest Arsenal, to wiadomo, Arsenal. Nie obrażając oczywiście kibiców. No są na 9. miejscu. Ale no cóż, no jestem zaskoczony na pewno. Idziemy dalej. Lukebakio, dobre występy, wiadomo. Ma formę. Leicester nas czeka teraz. Ten meczyk sobie weźmiemy, przesumujemy już w ten Kanada. I wiecie co, to jest kusząca propozycja. W sumie Kanada. W sumie Kanada. W sumie wezmę Kanadę. Wezmę Kanadę. A czemu nie, jak mówią. Weźmy Kanadę, czemu nie? Jakieś wyzwanie dodatkowe do kariery będzie. Ale czej. Dam ci szansę. Rozważę twoją prośbę, no. Trezeguet, Traore przed chwilą jęczał, a jeszcze mamy Towę. Dobrze. Tutaj mamy to szybka, nie szybka, tylko przesumujemy mecz. Po prostu tak.
Martins, Gilbert, Engels, Mings, Targett, McGinn, Douglas Luiz, Traore, Barkley, Grealish i Lukebakio kontra Schmeichel, Ricardo, Pereira, Fuchs, Fofana, Amartey, Justin, Praet, Tielemans, Under, Rui Diaz i Maddison.
Pierwsza połowa rozpoczyna Aston Villa. Aston Villa atakuje bramkę przeciwnika. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Yuri Tielemans. Otrzymuje informację, że został podyktowany rzut karny w innym meczu. Czy studio może to potwierdzić?
Sędzia zarządził rzut karny dla Chelsea. Timo Werner nie wykorzystał szansy na zmianę wyniku. Szkoda takiej szansy. Powinien lepiej sobie poradzić. Słowem, wynik bez zmian. Wciąż 1-0. Za nami dopiero 7 minut tego meczu.
Bardzo dziękuję za informację. No strzela! Nie ma gola. Piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry. Fuchs. Ricardo Pereira. Piłka wyszła na aut. Obie jedenastki stać dzisiaj na zwycięstwo.
Piłkarze Aston Villa muszą wziąć się ostro do roboty.
Już blisko pola karnego. Obrońca dobrze odczytał zamiary przeciwnika. Yuri Tielemans. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Douglas Luiz. Lukebakio. Aston Villa tego sezonu z pewnością nie może zaliczyć do udanych. Czy po tym strzale będą prowadzić? Gol! Tak oto mamy pierwszą bramkę w meczu. Popatrzmy na rezultat. 1-0. Piłka wędruje jak po sznurku. Przejmuje piłkę na własnej połowie. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Barkley bronią wyniku, długie wymiany piłki na własnej połowie nie dopuszczają drużyny przeciwnej do gry. Lukebakio ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Właśnie zaczęli drugą połowę. Douglas Luiz. Barkley. Ładnie prostopadle. Jest okazja do strzału. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Ależ sprytnie osłania piłkę przed zakusami rywali. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Przerzucenie gry na drugą stronę. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Drybluje w stronę bramki. Podanie w szesnastkę, w stronę kolegów. No i piłka za linią bramkową. Koniec akcji. No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Próbują rozegrać po skrzydle. James Maddison. Tielemans. James Maddison. Co za obrona! Najwyższej klasy parada. Piłka poza boiskiem. Złapał piłkę. Koniec zagrożenia. 15 minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Yuri Tielemans. Unders. Obrońca na posterunku. To może być bramka kontaktowa? Wyciągnął się jak długi. Obronił to. Tak, nie ma wątpliwości, będzie rzut rożny. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Yuri Tielemans. Tielemans, obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Piłka trafia do przeciwników. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. To może być bramka kontaktowa? Bramka kontaktowa! Zostało jeszcze tylko kilka minut, ale jeśli nadal będą tak atakować, to kto wie, czy... Koniec, górą drużyna gospodarzy.
No i w ten sposób wygrywamy czwarty mecz z rzędu w Premier League. Z Leicester. Ale już wkrótce, bo gotowało się serii kontaktową. Target, dziękuję za grę. Oczywiście jesteś podstawowym obrońcą i lewym obrońcą i nie widzę kogo innego na tej pozycji na razie. No, nie wiem, nie zostałeś włączony do gry, więc nie wiem, o co chodzi, ale to jest FIFA. W kolejnym odcinku zagramy z Liverpoolem. Będzie ciekawy, ciekawy nas miesiąc czeka. Bardzo intensywny, dużo spotkań. Też niewiele trudniejszy. Więc Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie filmik i zostawcie subskrypcję, jeśli jesteście nowi, z dzwoneczkiem, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, jakieś propozycje do tej serii, co chcecie, lub jakieś plany na zimowe okienko, bo już jest zaraz grudzień, to plany na okienko zimowe, czy coś zmienić, czy jak. Oczywiście jeszcze tutaj zmienię to wę, żeby nie zapomnieć. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
PlayStation.